<laughs> Krokodil podniosłem pyszkę, chuj tam. Nie dokazu, Proszę nie Państwa, nie co nie tutaj dokazu. się dzieje? Co tutaj... Z... Proszę Będziemy Państwa. za chwileczkę świadkami nowego patentu zwanego wiem, góry. Daszek do góry. Woka do popcornu Dobra, tajny. Marce... Marceli musi założyć aluminiowy hełm, żeby nie czytali jego umysłów. Teraz sieć 5G wszędzie się tutaj instaluje. 5G. I oni szczytują Uuu. jego myśli. Jest brak danych. Brak danych. danych. I komputery się zawieszają w całym oni? centrum. To proszę Państwa, mogę tu. Chyba już, nie? No. Chyba już. Ło! No, lego, no nie! No nie! Poczekaj <śmienic> po ja mam, Patrzę nie się! Mogę to być Słyszałem, że nie pójdzie. nie mam Patrz co się dzieje? O! stop klatkę. Czy jest trochę... Ale. Patrzcie, Patrz. Boże, przysiekę! Boże, coś polskie, Przez Między te dzieją. wszystkie Pokaż? czasy. Zabierze wow. się <laughs> tam jest ten. <laughs> O que é isso? isso. isso.